Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99. A w dzisiejszym odcinku coś nietypowego, czego na tym kanale chyba od czasów Pet Simixa nie było. A mianowicie sprawdzimy sobie, co ludzie zaoferują nam za 50 bilionów gemów. Bo cały czas szukam tylko ofek za Gargantuany, Titaniki. Powiedziałem sobie nie, muszę coś nowego zrobić, więc szukamy dzisiaj owki za gemy. No i mam nadzieję, że te oferty będą naprawdę bardzo mocne, więc ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapki w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I chcę tylko powiedzieć, że ten odcinek wyszedł tak randomowo, bo na początku miałem szukać ofek za tego to Gargantuan Jurassic Dragona, no ale widzowie, udało się go wytradować, więc gratuluję mu tutaj cieplutko. Więc tak wpadłem na pomysł, czemu by tutaj nie potradować sobie gemami. Zobaczcie, jakie owki dostaniemy. Przy okazji, jak widzicie, ten odcinek robimy na bebeszku, także bebeszek pewnie lepsze owki będzie dostawał, bo bebeszek to bebeszek, on ma zawsze farta. Okej, pierwsza oferta wymiany i dostajemy Titanic Stargazing Bulla oraz Titanic Lachador Cata, które akurat są dla mnie dosyć nietypowymi Titanicami. Dlaczego? No, Stargazing Bull bardzo ładny Titanic, podoba mi się, cenę też ma spoko, ale ten Lachador, no nie, nienawidzę go, bo widzowie, odkąd Roxek go trafił, to jest mój najbardziej chyba znienawidzony Titanic. Ale bądź co bądź, bardzo ładna oferta, tylko nie za 50 milionów, no ale wiadomo widzowie, w dzisiejszym odcinku nie będę dostawał dosłownie ofert za 50 milionów, no bo nie każdy ma akurat przy sobie tyle. Ale i tak, Erda, mega pozdrawiam przyjacielu, fajna oferta. Druga oferta wymiany jest dość nietypowa, ponieważ dostajemy kapibara jajko. I pokażę tą ofertę, bo chcę was widzowie zapytać, czy ktoś z was ma takie jajko i kiedykolwiek je sprzedał? Jestem ciekawy, kto za to jajko daje 2 biliony. Moim zdaniem ono po prostu jest OG, dlatego ma taki rap, ale czy się opłaca otwierać? No totalnie nie. Aż sobie z ciekawości zobaczę, ile kapibary, na przykład Rainbow nawet jakby poleciały, warte są 2,5B i 1,43. Tak, czyli to jest takie po prostu OG jajuszko, dlatego ma taki rap. Okej, kolejna oferta wymiany, co tym razem dostajemy? Huge Stormagony, czyli mój wymarzony, ulubiony, ukochany huge pet, plus tutaj jakieś dodatkowe low tiery. No powiem ci, ciekawa oferta wymiany na pewno, ciekawa, aczkolwiek troszeczkę tutaj brakuje. Ale pozdrawiam serdecznie widzu ciebie, Wiktor, mega dziękuję ci za tą ofertę. Okej, mamy kolejną ofertę wymiany, co tym razem ciekawego tutaj dostaniemy? I dostajemy Rainbow Titanic Love Corgiego, którego miałem w swoim ekwipunku, pamiętam, jeszcze w drodze od Gargantuana go tradowałem. Ile jego rap teraz wynosi? 23,4 biliona, no to nieźle tutaj wynosi, nie powiem, że nie. Ciekawy jestem, ile on realnie dostaje, ale może faktycznie tyle co rap. Fajna oferta wymiany, za którą byczku pozdrawiam i dziękuję. Titanic piękny, ja ci polecam go zostawić, bo jest naprawdę cudowny. Tak samo cudowny jak ta oferta wymiany, więc bardzo dziękuję, panie kolego. No i tutaj mamy dobrą ofertę wymiany, no proszę państwa.
Titanic Banana Cat, Titanic Delphin, Frontman Jellyfish, Pineapple Cat, Snow Elf, Snowflake Dominus oraz Cheerful Yeti. No i ta oferta wymiany mi się podoba. No i tutaj na przykład mógłbym dać ready, ponieważ ziomek daje mi rap za rap dosłownie. Ja mu daję gemy, on mi da idealnie rap. I taka oferta jest cudowna i mi się doskonale podoba. Mamy tutaj dokładnie 7 Titaników, widzowie, więc jakbyście mieli 50 milionów gemów, na spokojnie 7 Titaników sobie kupicie. Mates, bardzo dziękuję ci za ofertę, pozdrawiam z calutkiego serduszka. Dobra, kolejna oferta wymiany i dostajemy Rainbow Huge Holographic Monkey. Okej, jest to ciekawy huge pet za Clan Battle, dokładnie top 1 Clan Battle. Aczkolwiek jego rap jest lekko zawyżony, bo pokazuje tu 6,55, a tak jak mówiłem parę odcinków temu nawet widziałem go na Trading Plazie za 4,5, coś takiego, więc no tutaj maksymalnie 5 bilionów myślę, że to jest wartość. Czekajcie, wpiszmy 5 bilionów, ciekawy jestem, czy dałby ready na przykład tutaj kolega. No właśnie, tak myślałem, widzowie, jest zawyżony rapik, no ziomek daje tutaj za 5 bilionów automatycznie ready. Niestety daje cancela, ale pozdrawiam, dziękuję za ofertę. Okej, mamy kolejną ofertę wymiany, tym razem Titanic Jolly Cat podpisany przez DG2 oraz Titanic Party Panda, 41 bilionów wartości. Realnie ile tutaj mamy? No realnie około 25, bo wiadomo, panda nie dostaje 30 B rapu, tylko około 15, 13 B. Też jak ktoś ogląda drogę do Gargantuana, doskonale wie, jak to było. Więc tutaj około 25 bilionów wartości za 50 B, no jest to ciekawa oferta, wiadomo, że on pewnie 50 B nie chce. Panda jest ładna, więc oferta też jest ładna. Bardzo tutaj dziękuję, przyjacielu, i pozdrawiam również ciebie serdecznie. Ja po prostu, widzowie, lubię pandziule, lubię pandziule. Okej, i teraz mamy coś grubego. Ja sam spytałem, czy mogę zaoferować, widzowie, jest to Titanic Wild Corrupt Agony, czyli Titanic, którego bym chciał. Daję mu wszystkie gemy i dokładam mu dwa ekskluzywy. No, zobaczymy, czy kolega by się zgodził. Ten Titanic naprawdę jest cudowny i jestem bardzo ciekawy, czy on dalej się baguje. Bo jego normalnie dało się bagować, że był jakby na całej trading plazie. Jestem ciekawy, czy zgodziłby się za 50 milionów. Dobra, dajmy tutaj ready, aczkolwiek nie jestem pewien, czy to jest w ogóle dobra oferta wymiany, bo wiemy, że jak był bagowany, to dostawał 70B. Ciekawy jestem, ile on teraz dostaje tutaj oferty. Okej, mówi, że dostaje 70B, czyli dalej są takie oferty, jakie były. Aczkolwiek, no piękny Titanic, zazdroszczę ci go, bratku, i pozdrawiam ciebie cieplutko. No chciałbym go, chciałbym, widzowie. No ale co ja powiem, no. Nie stać mnie jeszcze, a cel to Gargantuan. Teraz w ogóle, widzowie, odkryłem nową taktykę, ponieważ ja ten odcinek nagrywam półtorej godziny, prawie nikt mi nie wysyła ofert wymiany. Aha, no to niezła oferta, byku, ja tu daję 50B i ty mi gemy dajesz, ale dokończę. Zamiast ja tutaj stać na środku trading, pisać, że traduję 50 milionów gemów, to ja po prostu ludziom trady wysyłam i patrzcie, jakie oferty teraz dostajemy. Titanic Black Hole Angelus, no cudowny Titanic, który posiadam na głównym koncie.
Titanic Socat, który również jest bardzo ładny, no i Titanic Nutcracker Rainbow. No powiem tak, przyjacielu, dobra oferta wymiany, w sumie to przyjaciółko. Trzy cudowne Titaniki. Naprawdę, powiem ci, przyjąłbym z chęcią. Oferta bardzo ładna, bardzo fajna, bardzo dziękuję i pozdrawiam cieplutko. No i teraz to, widzowie, można szukać ofek. Ja półtorej godziny tradowałem, dostałem samemu, no parę ofek, ale tylko parę huge przykładowo. Tak z Titanicami to chyba z 2-3 może oferty wymiany. Także no, zdecydowanie lepiej wysyłać ludziom trady. Okej, widzowie, i teraz dostajemy ofertę Titanica, którego poluje na głównym koncie. Jest to Titanic Cupcake Pegasus. Bardzo ładny Titanic, by the way, zapraszam na streamie codziennie 14:30. Ile on za to chce? Spytajmy z ciekawości, ile to dostaje w ogóle? Jestem bardzo naprawdę ciekawy, bo karty chodzą po 4 biliony. Ten Pegasus niby 18 B rap, ale wiadomo, no to jest fejkowy rap. Myślę, że jakiś 11 B by się zgodził. Czekajcie, za 13,5 ma wystawione. No byczku, byczku, to ci się nie opłaca. No karty się po 3,6, 3,7 szuka. No dobra, daję mu 11 bilionów. Ciekawy jestem, czy się zgodzi tutaj. Okej, on potrzebuje więcej. No niestety, więcej nie mogę dać, ale pozdrawiam serdecznie, przyjacielu. I powiem wam tak, nie opłacałoby się dawać więcej. Z racji, że te karty chodzą po nawet 3,5 biliona, jak dobrze poszukacie. Czyli taki Titanic wyjdzie wam za 10,5 biliona, maksymalnie 11. Więc no kolega raczej więcej niż 11 bilionów tutaj nie dostanie moim zdaniem, ale dał ofertę, za co mu bardzo dziękuję. Plus chcę dodać, że te Titaniki będą spadały, bo tutaj te karty do otwierania kosztują ile obecnie? 500 koła, 600 koła, no i ludzie cały czas trafiają. Jeszcze wam powiem dokładnie, ile kosztują. 683 tysiące na ten moment. Rano pewnie będą kosztowały jakieś 500 koła, więc no te Titaniki też będą spadały na 100%. I widzowie, teraz wysyłam ofertę wymiany do ziomeczka, który ma Gargantuana, więc trzymajcie kciuki, może go da, nie no wiadomo, że go nie da. Jestem ciekawy, co może dać, bo widzę, że na standzie też ma Silver Dragona, Snow Elfa, Balloon Monkey, no ma trochę tych Titaników tutaj. I daje nam walentynkowe prezenty. No jestem bardzo ciekawy, czy dobije tutaj 50 milionów, bo jeżeli by dobił, to why not, why not? Okej, daje nam Rainbow Naughty Dominusa, Huge Jelly Axolotla i Chest Mimika, czyli po prostu obstawiam, chcę sobie lekko przeczyścić ekwipunek i chcę się pozbyć tych rzeczy. No 5 milionów, no fajna ferii oferta, aczkolwiek liczyłem na jakieś Titaniki, no. Ale i tak dziękuję, no Valentin prezentów dzisiaj nie dostałem, więc jakieś zaskoczenie jest. I teraz, widzowie, malutki jeszcze przerywnik, bo bardzo chciałem was przeprosić, że wczoraj odcinka nie było. Tak, ja wiem, że w lutym miał być daily. No i przez 23 dni robiłem te daily faktycznie, ale akurat wczoraj wypadła mi bardzo ważna sprawa, musiałem jechać, załatwić sprawy. No i nie udało mi się niestety zrobić odcinka, także wybaczcie mi. Teraz raczej w tym tygodniu już będziecie mieli codziennie odcinki, bardzo się przynajmniej postaram. Okej, i dostałem teraz Huge Piniata Cata, który jest jeden Exist Golden Shiny i ziomek na czacie napisał, że dostaje owkę 50 milionów, a szuka 50-60 milionów. Jestem bardzo ciekawy, czy serio on tyle dostaje, czy po prostu zbagowali rap i chcą tutaj, nie wiem, wcisnąć tego Huge'a na hama komuś. No, widzę, że uwielbia Pure Gamesy, no chyba każdy uwielbia Pure Gamesy, widzowie, kto nie lubi? Powiem tak, no ładny huge pet, jest to coś nietypowego na tym odcinku, ale czy ja bym za to dał 50B? No nie ma szans, widzowie, nie ma szans. Ja znając moje szczęście, Tradowałbym go za maksymalnie, nie wiem, 20 bilionów. Także no Zebi, fajny huge'ik, ale odpadam tutaj na maksa. Ale pozdrawiam jak każdą osobę oczywiście. I jeszcze od razu wyślimy trade'a do BZA, ponieważ ziomek napisał, że ma 9 Titaników. Okej, ziomek traduje 9 Titaników. Jakie Titaniki dasz mi za moje gemy, przyjacielu? Uuu, i ładne tutaj dał. Ej, same takie praktycznie co lubię. O tak, Pink Kitsune Fox, bardzo ładny, lubię go. Dino Kacik dobrze podmienił, bo również go lubię. Dwa bluby, czyli jedne z moich ulubionych oczywiście. Titanic M14 oraz Titanic Monkey. Ej, same ładne Titaniki mi dzisiaj dają. Poza oczywiście Laczadorem, doskonale wiecie widzowie. Nie no, fajna oferta wymiany. Bardzo tutaj dziękuję Bujza, bo naprawdę ładna owka, za którą cię oczywiście pozdrawiam i dziękuję serdecznie. No, kurczaczki. Takiej oferty to ja mogę dostawać cały czas. Ale żeby już wam widzowie nie przedłużać tego odcinka wiecznie, zobaczmy ostatnią ofertę wymiany na dzisiejszym odcinku. Aha, i ostatnia oferta, dostałem cancela. No to nieźle widzowie, nikt mnie chyba nie lubi na tej trading plazie. No i tym razem ktoś mi wysłał ofertę wymiany, no nie no kolego, jakie 21B za 50B, przyjacielu. Ładny huge Cat, Love Circle oraz Samurai Dragon, ale 50B nie ma tutaj szans. Za 20B może bym się skusił widzowie, czekajcie, dajmy mu takie 17 bilionów. Bo jeżeli kolega potrzebuje, to raczej się powinien tutaj zgodzić, a 17 bilionów w drodze do Gargantuana? Myślę, że na luzie bym je wytradował, no i tak jak myślałem, niestety się nie zgodzi. No ale nie dziwię mu się, też bym na pewno nie dał ready. Ale dziękuję za ofertę, przyjacielu, również i pozdrawiam. No i w sumie w dzisiejszym odcinku, widzowie, to tak naprawdę na tyle. Powiem tak, czy oferty były epickie, były mocne, były nietypowe oraz ciekawe. Myślę, żeby nagrać sobie kolejny taki odcinek, tylko gdzie bym tradował 100 bilionów gemów. Tylko może nie od razu, tylko za jakiś miesiąc. Za miesiąc możliwe, że te 100 bilionów osiągnę w drodze do Gargantuana, więc taki odcinek jest realny. Więc jeżeli widzowie byście chcieli taki odcinek, koniecznie dobijcie tutaj 573 łapki w górę. Losowa tutaj cyferka bebeszka. No i myślę, że postaram się nagrać dla was taki odcinek. A w dzisiejszym odcinku to na tyle. Na zakończenie zróbmy sobie jakiś konkurs, mianowicie rozdajmy 4 losowe huge pety. Jeżeli chcecie je wygrać, no to klasycznie widzowie, łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały już do waszych mailboxów. A póki co ja widzowie będę zmykał i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i siemano, puu!